Drugi lot, kolejnego dnia wykonał trzeci lot, kolejnego dnia wykonał czwarty lot.
Niewiarygodne. I szczęśliwie udawało mu się przedrzeć przez to, przez to, to te wszystkie pułapki, które czyhały w powietrzu.
Tak, tak, tak. To, to wręcz jest nie, nie, nieprawdopodobne i tak naprawdę przestał wykonywać te loty w momencie, gdy Niemcy, no ponieważ się zorientowali, że coś z lotniska z pola Mokotowskiego lata, zresztą tam i P jedenaście w pewnym momencie też wylatywała, więc po prostu artyleria ostrzelała dość dokładnie te, i ten, ten hangar, który widzimy, to jest, tak, ta fotografia to jest właśnie w momencie, gdy po ostrzelaniu już artyleryjskim i ten samolot został po prostu uszkodzony i już nie mógł kolejnego lotu wykonać.
Ta fotografia. Ale, ale Polska nie zapomniała o pilocie bohaterze.
Powiem tak, niezwykłe jest to, że dowódca Armii Warszawa stwierdził, że tak bohaterski lotnik nie może zostać w, w oblężonej Warszawie.